Andrzej Wójcik zaprasza. Po drugiej stronie osobliwości.
Dzieje Polski spisane przez naocznego świadka.
Za ciasna korona. Król nie król, kiedyś zakitować musi. Po śmierci Mietka Piastuszkiewicza jego syn, jedynak, za króla polskiego się został. Równy to był chłopak i kawał kozaka. To też koleżki nazywali go Chrobry, co w staroświeckim języku znaczyło, że chojrak i nie da sobie byle pentaczynie podgrymaszać. Szkopy na razie o tym nie wiedzieli. Myśleli, młodziak w terminie, jeszcze dobrze na króla niewyzwolony, da się wykołować. I co i raz bez rzeki Odrę i Nysę na ziemię odzyskane nam się wtrążalali. Ale z chwilą, kiedy otrzymali parę razy przyzwoicie w kość, nabrali do Bolka szacunku. W tym czasie miał być u nas pogrzeb arcybiskupa. Niemiecki cesarz, niejaki Wiluś, przysłał telegramę, że ma życzenie być obecnym na tym pogrzebie. Zgodził się, ma się rozumieć, nasz król i mówi: no dobra, przyjadź pan. Ale troszkę się Bolek zdziwił, jak zobaczył, ile tych cwaniaków z Wilusiem przez most na Odrze gania. Bo faktycznie, oprócz cesarza i generalnego sztabu, do cholery i trochę esesmanów i żandarmów się napchało. Czy nie za dużo tych pobożnych? Myśli sobie Chrobry. Czy oni jakiej grandy nie obmyślają? Ale nic. Pies niemy tańcował. Niech zasuwają. Kazał ich tylko fest tajniakami obstawić. Przez cały plac do samego dolnego kościoła czerwony chodnik kazał król położyć. Ale że deszcz tego dnia padał i Wiluś niemożebnie był zaszargany, przed samym chodnikiem Bolek go za frak i mówi: a może byśmy tak kamasze zdjęli, bo chodnik faktycznie jest pluszowy i sama cholera go nie oczyści, jak się w niego błota nabije. Cesarz, pojedziesz sobie do kopy diabłów, a ja zostanę i będę miał nieprzyjemność od żony. Usiedli na trotuarze, zdjęli kapcie i boso przez cały plac po tym chodniku do samego dolnego kościoła zapychali. Wiluś niósł wieniec blaszany z papierowymi szarfami oraz napisem od parafian z Berlina. Po pogrzebie rzecz jasna zmuszony był król cyrek urządzić. Że ochlaj i spożycie było formalne, nie będę pana szanownego objaśniał. Skoro tem w Berlinie nigdy za dobrze nie było, to też nie masz pan pojęcia, jak te Niemcy rąbali. Co królowa półmisek z kuchni przyniesła, w trymiga pusty. Żarli wszystko pod mietłę. Rzeżuchę nawet, którą sztuka mięs z kwiatkiem dla optyki była przybrana, pędzlowali, bobkowym listkom nie darowali. A najwięcej wtrajał cesarz. Królowa za kwiatki droższe dania odstawiała, ale to nic nie pomagało. Wszędzie znalazł i młócił na czysto. A jak sobie już fest żołądek wyłożył, koronę zdjął ze łba i naszemu Bolkowi włożył na głowę.
Teraz dopiero za odpowiedzialnego króla jesteś. Masz tę koronę. Odpalam ci ją na zawsze. No dobra, a w czym ty będziesz chodził? Pyta się Piastuszkiewicz, ponieważ że był facetem z salonowym otrzaskaniem. Ale szkop się nadął i mówi. Korona dla mnie frajer. 6 sztuk takich mam w domu, w komodzie. Grosza za nią od ciebie nie chcę, chociaż ładną forsę mnie kosztowała. Każ mnie tylko na pamiątkę zawinąć w papier nadziewanego indyka, prosiaka po rusku, gęś z jabłkami i tego faszerowanego szczupaczka, bo nadzwyczaj sosisty. Wszystko ma się rozumieć z półmiskami. A trzeba szanownemu panu wiedzieć, że król miał całą zastawę z frażetowskiego srebra, brzegi złocone. Jak to Bolek usłyszał, chciał na razie strzelić cesarza w mordę, ale staropolska gościnność mu na to nie pozwoliła i usiadł. Kazał przynieść papier, szpagat i dalej te dania pakować. Inne szkopy, jak to widzą, też robią paczki z czego się dało. Sos w butelki przelewali, ćwikłę zabrali. Rzecz jasna, że cały serwis i wszystkie noże, widelce co do sztuki rąbnęli. Królowa cięta była jak wielkie nieszczęście, bo nie dosyć na tem, że serwis i nakrycie była stratna, kawałka mięsa nie zostało. A na drugi dzień była niedziela i rodzina miała być na obiedzie. Nawet szarlotkę dranie gwizdnęli. Panie Teosiu, przepraszam. Przerwałem na chwilę wartki tok wykładu. Podręczniki historii dla użytku szkolnego trochę inaczej to ujmują. Bolesław Chrobry dobrowolnie podarował swym gościom wszystkie złote i srebrne naczynia, z których jedli i pili. Tak? No to wierz pan podręcznikom. Ja inaczej słyszałem. To może i nieprawda, że Bolek był drugi raz koronowany? No widzisz pan. A dlaczego? Bo Wiluś go niemożebnie naciął. Raz, że korona była za ciasna, w ciemię niemożebnie króla piła, bo miał głowę jak się należy, 65. numer. A szkop był mizerny, z małym łebkiem. Ale to jeszcze nic. Najgorsze, że król chciał się dowiedzieć, na ile się został stratny przy tej zamianie i posłał koronę do otaksowania do Lombardu. Taksator się skrzywił i powiedział: lipa, tombak, amerykańskie złoto. Na szczęście Wiluś przeżarł się na tym cyrku i w krótkich abcugach kojfnął. W ten czas dopiero Bolesław dostał od Ojca Świętego przyzwoite koronę z próbą, trójka dentystyczna, i jak się należy dał się obkoronować w czerwonej pelerynie na białych królikach z berłem i kosztelą, czyli też złotą renetą w ręku.